Cześć. <laughs> Wczoraj się mega uśmiałam. Kolega pracuje w fotowoltaice. Od 3 tygodni nic nie sprzedał. Codziennie siedzi na słuchawce i odgrzewa te paczki leadów, które latają po całym regionie. Mówił, że jak się wybrał w teren na klasyczne door to door, to po 10. domku zobaczył w końcu człowieka, który podlewał trawę o 12 w południe. No i wiesz, gadka szmatka, ege szege, eszte meszte. W końcu po chwili ciszy typ mówi: wejść. Kolega zajarany myśli sobie: mam go. Maluje mu kijem na ścianie ładowarkę, układa z liści Teslę, aż w końcu pada pytanie: a ile to kosztuje? Wymiana spojrzenia i odpowiada: szanowny panie, prawie za darmo. <laughs> Niestety. Zakończenie nie jest szczęśliwe. Nie sprzedał, ponieważ typ miał w bik, lekko mówiąc, nasrane. No, no, to ciężki chleb jest. Mykam na basen. Do następnego.